Siemano, z tej strony xsander, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie inny filmik, nie będzie dzisiaj serii Minecraft Survival, tylko dzisiaj będziemy nagrywali poradnik, czyli jak stworzyć linkę. To. Potrzebne nam będzie do tego slime ball. Ten można go zdobyć, zabijając slime i nić można ją zdobyć, zabijając pająka. No, czyli jak to zrobić? Musimy wziąć te slime balle i nić. Slime ball dajemy na środku, a nić dajemy tutaj i tutaj. A, mogłem źle zrobiłem. Tutaj ją dajemy i mamy dwie nicie z jednego. Niciami możemy na przykład wziąć owcę i ją przenosić. Więc to wszystko. Dziękuję za dzisiaj. No i to wszystko. Na razie.